Halo, halo, no witam, z tej strony oczywiście lewcziteryt, to jest kolejny odcinek do Minecraft Farma, a dzisiaj to automatyczna farma marchewek. A więc tak, co potrzebujecie? Potrzebujecie wszystkie rzeczy, które mam tutaj. I dobra, rozwalamy sobie na początku, wstawiamy wodę, na to wstawiamy sobie komposter, czyli kompostownik po prostu. Wstawiamy na to slaba, no i tu już mamy pierwszą rzecz z głowy, wodę też już mogę wyrzucić. Oramy pole na 4 kratki dookoła, więc to też na pewno na luzie poradzicie sobie. No i okej. Przy przeoraniu pola już tak na 4. Musimy to zaorać. Posadzeniem zajmiemy się na końcu. Ja gram na najszybszym game rule'u, więc po prostu u mnie to jest natychmiastowe, u was troszeczkę dłużej. Dobra, kolejna sprawa to jest ustawienie drewna dookoła i w jednym miejscu robimy wejście. Tak, w jednym miejscu robimy wejście i to na środku. Czyli na przykład w tym miejscu bym chciał mieć. Rozstawiamy proste dwie kratki do tyłu i robimy w ten sposób. Tutaj sobie pozwolę wstawić. No i dookoła jedziemy kolejną warstwę, górną już. I wstawiamy tam oczywiście szkło, żeby nie było żadnego problemu, nie robiło. Żebyśmy wszystko widzieli, dokładamy szkło pięknie. No i dobra, jestem zadowolony, jest szkło, możemy je pozwolić sobie wyrzucić. Bierzemy teraz hopper i skrzynkę. Kopiemy się dwie kratki, wstawiamy skrzynkę, wstawiamy hopper. Możemy zrobić próbę, czy wszystko działa tak jak powinno. Robimy oczywiście sobie wejście tutaj całe. Jak widzicie, wszystko działa jak powinno. Więc nie jest źle. No i dobra, jak mamy tą rzecz, potrzebujemy kolejny, to jest tor i wagonik z oczywiście lejem. I robimy w najprostszy sposób, czyli wstawiamy hop, wstawiamy hop, wstawiamy wagonik, rozwalamy, rozwalamy, tutaj mogę zablokować, tutaj dokładamy, zrobimy dokładnie to samo, czyli hop, wagonik, niszczymy, hop, hop i automatycznie mamy jakby takie zablokowanie. Do tego przyda nam się jeszcze trap, który wstawiamy sobie na górze, żeby nie było żadnego przejścia ani nic w tym stylu, to sobie odkładamy na spokojnie już, bo to już nam się po prostu nie przyda. To również bierzemy kolejne dwie rzeczy, czyli kładziemy sobie na wszelki możliwy sposób pochodnie. Ja bym się nawet nie bawił, wstawiał po prostu dużo tych pochodni. Macie dużą możliwość dzięki temu, dużą możliwość, że będzie wszystko oświetlone i nic nie będzie się psuło. Ustawiamy sobie oczywiście marchewki dookoła. Okej.
Jest, możemy sobie teraz pozwolić to odłożyć i teraz najważniejsza rzecz. W tym miejscu spawnujemy, ja sobie pozwolę jeszcze miecz zabrać, albo musicie po prostu zabrać, wstawiamy sobie farmera. No nie biegaj, o, dobra, jesteś farmerem. <laughs> To git. Troszeczkę się nie znałem, przepraszam, jak ich pobiłem. Pozwól, że zaoram tobie pole tutaj, żebyś nie martwił się. I kolejną sprawą, jaką jest, to wstawiamy sobie tutaj zwykłego villagera. I na jakiej to podstawie działa? Już wam tłumaczę. Ogólnie działa to na takiej podstawie, że ten oto nasz wieśniak będzie zbierał te marchewki. No zbieraj te marchewki, tak, zbieraj. Mnie tu nie ma. Game mode, spectator, dobra. Ogólnie to działa tak, że nasz kochany wieśniak będzie zbierał sobie tutaj marchewki całe. Tylko zanim on je zbierze, to trochę się na pewno zejdzie. Ja może wam później to przyspieszę jakoś i wam pokażę. On po prostu będzie zbierał te marchewki stąd i jak zbierze marchewki automatycznie... No zbierz marchewkę, no weź, proszę cię. To będzie chciał przekazać to drugiemu wieśniakowi te marchewki, no bo jest na logikę farmerem i musi wyżywić innych wieśniaków. Czyli będzie po prostu brał marchewki, zbierał i będzie chciał rzucić te marchewki drugiej osobie. No ale na logikę my zablokowaliśmy dostęp do tej drugiej osoby. Dlatego też są te całe woziki, które po prostu blokują całe minecarty, czyli wagoniki z lejem. A one będą zrzucały tutaj prosto do skrzynki. Ale pan chyba się obraził i nie chce pokazać. I ja po prostu będę musiał... Może to przyspieszę jakoś? Weź te marchewki. Masz, weź te marchewki. <laughs> I weź mu przekaż te marchewki. Co, przekażesz mu te marchewki? Tak, przekaż mu te marchewki. O, wieśniak się uparł i nie będzie mu przekazywał marchewek. No ale ogólnie to działa w ten sposób. O, dobra. <laughs> Jak widzicie, on te marchewki wyrzucił po prostu. I te marchewki mają przychodzić tutaj i one, jak widzicie, później będą spadać. Jeżeli mi nie wierzycie, możecie sobie zostawić za jakiś czas, po prostu to wszystko będzie działało. Ja wam dziękuję bardzo serdecznie za oglądanie, mam nadzieję, że odcinek się podobał. Jeżeli tak, to możecie zostawić łapeczkę w górę, komentarz i subskrypcję. Ja się z wami żegnam. Dzięki za oglądanie i trzymajcie się, cześć!